Jest bas? Nie ma baza.
Oni się wygadać.
A mieliśmy o czym gadać, Bartek.
O Brawl Starsie.
A co się dzieje, Bartek, dzieje teraz w Brawl Starsie, powiedz mi szczerze.
Powoli.
No, bo gadaliśmy z Barteksem, co to mamy powiedzieć na odcinku. No, zauważyliśmy jedno. O, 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 o! Jeszcze go dobiłem. Złap te power cube wszystkie, będziesz koksem. dwanaście, trzynaście, czternaście.
Witajcie, z tej strony Bartex i dzisiaj odcinek z gry Brawl Stars.
I wielki tata!
Będziemy otwierać karnet.
Skrzynki, karnety, szukać postacie, grać w gry, omawiać, co się dzieje w Brawl Starsie i co my na to wszystko. Więc przed tym wszystkim, przed naszym działaniem zostawcie łapki w górę, suba, komentarz.
Łapka w górę, suba, komentarz.
I jedziemy z B S-em heja.
Many, many minutes later.
I pyk.
Johnny!
Wpada.
Three hours later.
Je, co nam wpadło?
<laughs> Kole.
Colette, yo, Colette.
Myślałem, że już Bonnie przez chwilę.
Bonnie jeszcze będzie. Siema Colette, witamy w drużynie.
More moments later.
Mamy...
Kiełek!
Je, siema Kiełek.
Powiedziała, żeby była jakaś postać?
Właśnie powiedziałem, że jeszcze była jakaś postać, mityczny sześć na osiem, heja.
<laughs>
Opening night.
Jest.
B
Siema Bel, siema Bel, witamy Bel.
i C.
I Serge, dwa w jednym. Serge i Bel, siema.
O!
Bach, pięknie.
O, jak to było?
Jedziemy dalej. Jest Jin.
Jin, Jin, Jin.
Siema Jin, cztery na osiem, mityczny.
Three hours later.
Drodzy, drodzy Państwo, szybki opening wpadł, coś tam wpadło, jakieś postacie, to widzieliście przed chwilą.
Mamy.
A teraz magiczne duo, duo na nietypowej mapie, trochę bym powiedział, bo Bonnie się do tej mapy średnio nadaje, chyba że zmienisz szybko po prostu swój e, kamuflaż, postać, tak? Więc zasuwamy. Ja jestem w miarę ok na to, bo mam ten promień. Bartek jest wielką armatą. Mamy skoksowane. Idziemy po te dwa power cube'y. Znaczy dwa power cube'y. Ja odpalam od razu promień. Dobra, tu jest jakiś typ. Kiełek się schował. Odpalam znowu. Bartek, pomóż! Bartek mi nie pomógł, bo poleciał.
Power Cube'a.
Po power cube'a i Bas wykorzystał sytuację i pięknie zginąłem. Nie, Bartek? Nie ma jak współpraca w duo, gdzie każdy gra osobno.
Ginie.
Tu jest. Tu jest. Dobra, nie ma go. Nie ma go! Tak, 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 chciałbyś.
<laughs>
Dobra, Kiełek. Czekam na ciebie. Trzy, dwa, jeden. Jest bas. Jest bas. Nie ma baza. Teraz się Bartek... Co tu się działo? A, bo Leon wyskoczył. A to dziadyga.
Wygraliśmy. On się wygadać.
A mieliśmy o czym gadać, Bartek.
O, Brawl Starsie.
A co się działo, Bartek, dzieje teraz w Brawl Starsie, powiedz mi szczerze.
Powoli.
No, bo gadaliśmy z Barteksem, co to mamy powiedzieć na odcinku. No, zauważyliśmy jedno. Damian,
Powoli już nie nagrywa.
V C R,
Nie nagrywa.
Ewela też była na Brawl Starsa, przestała nagrywać. Jedynie chyba Tori jeszcze jakoś stara się to nagrywać na dwóch kanałach. Więc trochę to przysiadło, moi drodzy. Jak wy myślicie? Ma szansę to wszystko post-, po-, do góry jeszcze podnieść się ten Brawl Stars, czy na razie to idzie ku upadkowi? No bo w tej grze tak naprawdę jest pięćdziesiąt siedem postaci. Jest już tyle postaci.
A kiedy było tylko trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa, było mniej, tam tika ludzie łapali, się cieszyli. Więc co wy myślicie o dalszym Brawl Starsie? Ma to wszystko się szansę podnieść do góry, czy się nie podniesie? Nie wiem. Damian to próbował ratować, milion subów miał.
No bo miał...
V C R pół miliona subów, miliony po trzy miliony, po dwa miliony wyświetleń, tak? I siadło to wszystko jakoś. Czy to gra siadła? Nie mamy pojęcia. Co wy o tym wszystkim myślicie? My idziemy jeszcze zagrać Super Duo.
Bo tamten V C R już prawie nie nagrywa.
On raczej zrobił sobie przerwę V C R w nagrywaniu. O, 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 pomóż! Uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Nie wchodź w tą gęstwinę. Dobra, Bartek dostał ochleb. I to mało, tak naprawdę damy radę. Jest jeszcze... No, nie ma szans. Jeszcze.
Bo zginąłeś.
Nie. No ja zginąłem. Dobra, minus dwa, jedziemy dalej. Bo się zagadaliśmy.
Zagraj ponownie.
Zagramy ponownie. No bo tak naprawdę Bonnie do tych krzaków to się nadaje tak jak... No, no średnio się nadaje. E, Janet też się średnio nadaje.
W tym samym miejscu się zespawniliśmy.
Dobra, ale to już nie ma co. Łapiemy to szybko. Dobra, zapaliśmy. Jest Bonnie. Nie uciekaj ode mnie, chodź do mnie, nie idziesz tam.
Trzy power cube są na dole.
No i trudno.
Dawaj.
Dostała.
Dostał? Ale nie został zabity.
Bonnie.
Dobra, jest tutaj. Dostanie od... od ee... Czekaj, trzy, dwa, jeden. Tutaj dostał. Pyk. Mamy, mamy.
Dynamike? Dostaje?
Dynamike już ginie. Dobra, Dynamike nie żyje. Colette tam próbuje coś tam podziałać. To jest dobra moja ta muzyczka, że będzie wiadomo, że ktoś podchodzi. Jest Koletka. Tutaj będzie. Pyk, pyk. Nie ma jej. Kolejne power cubiki wpadły.
Tutaj będzie.
Mm, w dół jedziemy. O, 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 o. Jeszcze go dobiłem. Złap te power cube wszystkie, bierz koksem. dwanaście, trzynaście, czternaście tysięcy życia masz, człowieku. No jesteś koksem teraz. No jest jeszcze... O, Squeaku przy dwóch cubekach, to co możesz tutaj... Opa, ja polecę na zwiady. Dawaj do mnie.
Ja wolno idę.
Ja zaraz ginę. Dobra, dawaj go. Coś ty zrobił. Jeden na jednego. Bonnie kontra Bonnie. Bartex kontra I O N R. Coś tam, coś tam. Nie mam pojęcia, jak to się pisze. Jak to się czyta.
Uradzić!
Dobra, ja lecę. Lecę na takiego, na, na armatnie mięso. Dobi, dawaj, dawaj, już po nich jest. I pięknie.
Haha! Niepotrzebnie się zmienił armat, niepotrzebnie.
Armata rozwaliła, więc daliśmy sobie radę. Po kolejny raz pyknęliśmy to. Więc co myślicie? Pomożemy trochę Brawl Starsowi, gracie w tą grę jeszcze? Jak, jak, wam, jak wam idzie gierka? Czy będziecie grać dalej? Czy już darowaliście sobie grę? My tak naprawdę trochę popykamy, ale mogliby tą grę trochę tak zmodyfikować, jakoś ulepszyć, nie wiem, coś nowego z niej stworzyć. Czy to będą nowe mapy? Nie wiem. Dajcie jakiś pomysł na to, czy w jaki sposób Brawl Stars mogłoby na nowo powstać, jeśli da radę. Więc my tak naprawdę kończymy. Czekamy na wasze komentarze. Tak, Bartek?
Tak, Bartek, Bartex.
I Bonnie i Janet mega duo. Pięknie oni wyglądają, co? A my widzimy się na kolejnym odcinku. Heja!